Czym różni się stosowanie i prędkość działania polskiego aparatu prawnego, sądowniczego i prokuratorskiego, kiedy sprawa dotyczy posłanki Koalicji Obywatelskiej, a kiedy sprawa dotyczy zwykłego mieszkańca niewielkiego miasta? Na przykładzie posłanki Koalicji Obywatelskiej, a także Huberta P., który w niewybredny sposób chciał ją zaszantażować, opowiem wam, czym to się różni. A wy nie zapomnijcie mnie tutaj zaobserwować, bo każdego dnia polityka, ciekawostki, a także informacje bez cenzury. A więc tak, Hubert P., dwudziestojednoletni mężczyzna, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego, rok temu, niewybrednie napisał list, szantażując posłankę Koalicji Obywatelskiej, że jak ta nie zapłaci mu pięćdziesiąt tysięcy, i uwaga, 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 na konto bankowe. No jakim trzeba być kretynem, żeby szantażować kogoś ujawnieniem nieciekawych informacji, tak zwanych kompromatów, a po drugie podawać numer konta. No ludzie święci, no, dobra, nieważne. Najważniejsze, że policja poradziła sobie i znalazła tego szantażystę. Ciekawe, może po numerze konta go znaleźli, no nie wiem. W każdym bądź razie rok później sąd wydaje postanowienie. Sąd pierwszej instancji powiedział, że Hubert P. zostaje mu wolność ograniczona na sześć miesięcy, co oznacza, że będzie musiał przynajmniej trzydzieści godzin odpracować za darmo w tak zwanych pracach społecznych. W zakresie tego, że mam podejrzenia, iż gdyby pani posłanka nie była posłanką, to sprawa by się tak szybko nie potoczyła, to podam swój przykład. piętnaście lat temu byłem szantażowany, byłem stalkowany, byłem prześladowany do tego stopnia, że chłop podchodził pod mój dom i wysyłał mi zdjęcia. Kiedy ja poszedłem na policję, trzy razy spławiony z policji, następnie kilka razy była umarzana sprawa, aż w końcu po prawie dwóch latach odpuściłem, bo chłop się wyprowadził. Tak się kończy, kiedy jesteś zwykłym człowiekiem versus kiedy jesteś politykiem. I ja nie mówię, że chodzi tutaj o polityczkę Koalicji Obywatelskiej, ale chodzi tu o każdego polityka. Jeżeli polityk jest po jednej stronie, a zwykły obywatel po drugiej stronie, to niestety tak jak ja, możecie sobie kodeks karny wsadzić wiecie gdzie. Więcej na ten temat jak zwykle na moim kanale na YouTubie, link znajdziesz w moim bio, ewentualnie gdzieś w opisie.